Pierwsze zdjęcia księżnej Kate po zakończeniu leczenia trafiły do sieci. Uwagę przykuwa jeden szczegół. Księżna Kate Middleton oświadczyła niedawno, że zakończyła już leczenie, co wzbudziło nadzieję wśród Brytyjczyków na to, że arystokratka powoli wraca do pełnienia oficjalnych obowiązków. Póki co fani Royalsów muszą się jednak zadowolić kolejnymi zdjęciami zrobionymi z ukrycia. Część internautów nie kryje rozczarowania, inni doszukują się ukrytych znaczeń. Księżna Kate i król Karol borykają się z poważnymi problemami. Od momentu ogłoszenia smutnych informacji o poważnych problemach zdrowotnych króla Karola trzeciego i księżnej Kate Middleton, cała rodzina królewska usunęła się w cień i przez jakiś czas zupełnie zniknęła z życia publicznego Wielkiej Brytanii. Milczenie ze strony pałacu Buckingham wzbudzało jednak na wyspach spory niepokój, a obywatele zaczęli zastanawiać się, co tak naprawdę dzieje się z sędziwym monarchą i małżonką księcia Williama. W końcu wątpliwości poddanych zdecydowała się rozwiać sama wybranka następcy tronu. Robię duże postępy, ale są dobre i złe dni. W te złe dni czujesz się słaby, zmęczony i musisz poddać się wypoczynkowi ciała. Ale w dobre dni, kiedy czujesz się silniejszy, chcesz jak najlepiej wykorzystać to dobre samopoczucie, pisała w oświadczeniu. Po kilku miesiącach oczekiwania wyjawiła także, że zakończyła już leczenie. To dobra wiadomość, ale wciąż jest długa droga do przebycia, mówił jej małżonek do tłumu zgromadzonego w Llanelli. Nowe zdjęcia księżnej Kate trafiły do sieci. Chociaż jeszcze w trakcie terapii księżna Kate starała się powoli wracać do pełnienia oficjalnych funkcji, wielu Brytyjczyków ma nadzieję, że już niebawem arystokratka znów spotka się z obywatelami. Póki co fani Royalsów muszą zadowolić się zdjęciami paparazzi, które właśnie trafiły do sieci. To pierwsze fotografie Kate Middleton od momentu ogłoszenia przez księżną zakończenia leczenia. Widać ją w samochodzie, który prowadzi książę William.
Internauci zwracają jednak uwagę, że na wielu zdjęciach, które w ostatnim czasie znalazły się w internecie, czterdziestodwulatka wciąż ma taki sam strój. Jedni widzą w tym zwykły przypadek, inni dopatrują się rozmaitych teorii. Coś tu nie gra, ciągle te same ubrania, już nie wierzę tym zdjęciom, można przeczytać w komentarzach.